Więc Kościele, musimy to zaakceptować, dobrze?
We gotta be okay with that, okay? We just gotta know this calling us to do, to have our arms wide open, to be patient with the babies.
Ale to właśnie do tego Bóg nas wzywa, byśmy mieli szeroko otwarte ramiona, byśmy byli cierpliwi wobec dzieci.
The church is a hospital for the sick and dying.
Kościół jest szpitalem dla chorych i umierających.
The church is a class for the kindergartners in Christ.
Kościół jest klasą dla przedszkolaków w Chrystusie, a jednocześnie to szkoła dla tych, którzy zdobywają doktoraty.
And it's simultaneously a class for people getting doctorates.
I to jest cudowne, Bóg to wszystko czyni.
And miraculously, the sick are being healed.
Chorzy są uzdrawiani, umarli są wskrzeszani do życia, przedszkolaki otrzymują pokarm, który je odżywia, a ci na poziomie doktoratu duchowo dojrzali rosną jeszcze bardziej.
The dead are being raised again to life. The kindergartners are receiving food that's feeding them.
Alleluja!
And the, so, so be patient.
Bądźcie więc cierpliwi, wy, którzy jesteście na poziomie doktoratu.
Those of you that are doctorates, be patient with the kindergartners.
Bądźcie cierpliwi wobec przedszkolaków, bądźcie cierpliwi wobec letnich maluchów w Chrystusie.
Be patient, be patient with the babies in Christ that are lukewarm.
Ja chcę, by wszyscy letni przyszli, ponieważ jedynym sposobem, by znaleźć Boga, jest szukanie Go.
I want all lukewarm to come, because the, the only way that you'll find God is by seeking him. So come seek him.
Przyjdźcie więc, szukajcie Go, przyjdźcie, wy letni, przyjdźcie tutaj.
Come lukewarm, come get here. We'll be patient with you. We'll love you anyway.
Będziemy wobec was cierpliwi, będziemy was kochać mimo wszystko, nie osądzać ich, nie odrzucać i nie chcieć tylko naszego ekskluzywnego klubu dla dojrzałych chrześcijan.
You know, even though, oh, it's, it's a disgrace to me. You know, no, we welcome them. So that means we have to be patient with them. We have to be patient with those who are lukewarm.
Nie, my witamy wszystkich.
We have to be patient with those who are lukewarm and have impure motives.
A to oznacza, że musimy być wobec nich cierpliwi.
Be patient.